Siemano, z tej strony Piotrek. Dzisiaj znowu zajmę się wymianą części eksploatacyjnych w tym motorku. Wymienimy dzisiaj sobie kompletne sprzęgło. Już kompletne. Tarcze sprzęgła, przekładki, uszczelkę pokrywy, no i sprężyny. Dobra, zaczynamy zabawę. Na sam początek odkręcimy sobie osłonę silnika, bo to jest taka najważniejsza rzecz, która mnie we wszystkim blokuje. Poszło. Najgorsza rzecz za nami. Tak, weźmiemy sobie teraz kluczyki. 19. Spróbujemy odkręcić tą kopkę. Aha. Nic nie rozwalę. Chyba nie. Nie wiem, czy to tak ma być. Ja. Tylko czy mi to kurde nie wróci czasem? Takie pytanie. No dobra, tak ma być. Dobra, kopka ogarnięta. Tego sobie nie wkręcamy nawet, bo nie potrzeba. Damy sobie to na bok. Teraz tak, te wszystkie śrubki z tego, z dekla. Tu ktoś w ogóle coś zdrutował, bo dał na jakiś zwykły imbus. Nie wiem po co. Ale mniejsza o to. To też się odkręci. Tak, to będzie chyba... Jak to będzie? Ósemka, dziewiątka, dziesiątka? Nie wiem. Weźmiemy dziewiątki. W tym zestawie mam same dziewiątki, ósemki nie ma.
W ogóle tak to porąbali w tym zestawie, że dali dwie dziewiątki. Nie wiem czemu. I teraz kurde muszę kombinować, bo nie mam w tym zestawie, muszę brać drugi. Kurczę, sorki. Telefon. Dobra, jestem. Już po telefonie. Ciekawe, z jaką potem siłą mam to dokręcić, nie? Aha, mnie to jeszcze rozrusznik trzyma. To też będzie trzeba odkręcić. Cyk. Cyk. O, tu jest imbus, to nie. Te dwie. Będę sobie musiał zapamiętać. Albo jeszcze lepiej sobie zrobić zdjęcie. Tak jest najlepiej. Zdjęcie, cyk, fuch. Bo są dwie jakieś dłuższe śrubki. Dobra, to będę pamiętał. O, coś tu się rusza. Co to za stara mucha? Ale się chyba nie przerwie. Choćby się to przydało chwycić na czymś. Najlepiej na czymś, co się nie urwie. Ja wiem, na czym to chwycę. Cyk, fuch. Trytytki. <clears throat> Niezastąpiona rzecz w każdym garażu.
No, trzymać się trzyma, no. Ale jak długo się potrzyma, to nie wiem. Przydałoby mi się coś ciekawego na pewno. Nie. Ten kartonik. O, ale mokry. Coś taki podejrzany. Jakby coś miało kapać, nie? No i luks. No i mamy. Uszczelka. W sumie jeszcze bym ją raz użył, nie? No ale... Ja no żartuję. A. Już wiem, gdzie jest filtr oleju. To jest chyba to coś. Tylko jak ja to wyciągnę? Kominerki. Bym tego nie urwał. O. Poszło. Jakiś glucik tu jest. Odpadł. Dobra, to też sobie wyczyścimy całe. Chyba go całego tak popsikamy. Tak myślę. No i tak, my się musimy zająć tym. Sprzęgiełkiem. Jakoś tak nie wygląda, żeby był uszkodzony albo coś. Albo po prostu ja nie widzę. Też tak może być. Coś zalepione. Kurwa, ktoś to pospawał. Jakiś chuj. Albo to już tak mało być. Oj Boże, nie. Dobra. Ja sobie tu jeszcze popatrzę tak z grubsza, o co tu chodzi. I za chwilę się połączymy znowu. Dobra, odkręcimy sobie te śrubki. Bo to chyba one odpowiadają za sprzęgło. Aha, tylko że ja nie wiem, czy to ja odkręcę tak tutaj. Jakbym chciał. Zrobimy to kapkę inaczej.
No i poszło. Która mnie zastanawia jedna rzecz. Kurwa, to nie będzie szóstka czasem? No szóstka nie. Znaczy siódemka. Czemu ja mam tu 4 sprężyny, a w zestawie dali 5? Takie głupio mądre pytanie, nie? Ciekawe, czy ja te sprężyny potem tu wcisnę, nie? Czemu to w ogóle tak lata? Dobra, nic, odkręcimy to sobie i zobaczymy. Ciekawe, jakie sprężyny powinny być według serwisówki. Bo to nie są te. Na pewno to nie są te. Albo może? Już takie podejrzanie duże są. Moim zdaniem. No a te są... Te są troszkę mniejsze. No i teraz pytanie, czy to montować, czy tego nie montować. I czemu to jest 4, a to 5? Dobra, nic, na razie odkręcimy.
To by zeszło. Teraz tak, pytanie, czy tu nic nie ma więcej. Jakby miało coś spaść, to spadnie mi na szmateczki. No ale powiem tak, sprzęgło jest w chuj wyeksploatowane. Widać to i to dość grubo. Tylko coś ja mam chyba inne. Aha, nie, to nie te. Dobra. Nie było tematu. Są tak do siebie posklejane. To praktycznie nie ma... Ta tarcza jakaś wychechłana jest też mocno. Jakiś no lekki. Nie, rowka nie ma. Widać, że jest zużyte, ale rowka nie ma. Dobra. Sekunda. Ogarnę łapy tylko. Dobra, ogarnąłem sobie temat. Stare sprężyny zostają. Nowe oddamy, bo mają więcej niż serwisówka mówi. Bo ogólnie mają mieć 31 mm. Te mają, trzymają wymiar, o dziwo. A te zaś mają 35, więc no są za duże troszkę. Tarcze, minimalny wymiar to jest 27, 2,7 mm. A tu jest już takie 2,5. Więc no straszna lipa. I to jest minimalny wymiar. Te 2,7. Nowe mają, nowe już tu są. W starym oleju się kąpią. Mają 3,0 równe, 3 mm. Tak jak powinno być. No i tyle no. Ja to wszystko poczyszczę. Co trzeba. Ten filtrek oleju też. Choć taki no dziwny jest strasznie. No ale jak działa, to działa. No. Uszczelkę wymienimy też całą, bo tu taki maraz się zebrał. Całą tą pokrywę wyczyścimy. Wszystko jak na luks.
To wszystko do wywalenia, ten cały komplet. Tu sobie zakładamy nowe podkładki, tu moczą się tarcze. Założymy sobie to na to. W ogóle tu też była taka ciekawostka, bo mi wypadła stąd kulka. Z tego miejsca. Ona była tu. Znaczy wypadła. Wypadła mi dopiero jak to zdemontowałem. Ją musicie tam wcisnąć. I wtedy ten cepelek, to coś, wchodzi tam i wam tą kulkę tam wciska. Żebyście tego nie zgubili. Nie wiem, od czego to jest. Nie mam pojęcia nawet, od czego to może być. Ale no jest tam, więc uważajcie, żebyście nie zgubili tego. Bo jak to zgubicie, to na pewno coś się spierdoli. Znając życie, więc no lepiej uważajcie. Dobra, nic, ja sobie to poczyszczę wszystko. No i będę się widział z wami jutro, bo tarczę daję sobie na 24 godziny na ten, do kąpieli. A ja sobie to ogarnę. Poczyszczę, no i jutro tylko składanie i tyle. Odpalanie pierwszej jazdy. No i tyle, no. Dobra, siemanko. Następny dzień. Zaczynamy się bawić w montaż. Mamy tu już tarcze, które się kąpały. Cały dzionek, całą noc. No i dzisiaj zajmiemy się montażem, nie? Tak. Przekładki. Teraz pytanie, jak te przekładki ustawiać? Czy ustawiać według... Mają jakieś w ogóle znaczenie te przekładki, czy raczej nic? Żadnych znaczeń? Mam tu jakieś napisy. Ale o co w tych napisach chodzi? Nie mam zielonego pojęcia. Piszę B R T. Dziwne, dziwne. 1846. Dobra, nic. No. Montujemy tak, jak lecą. Ło. Tak. O kurcza, się posklejały. Teraz tak, na to miejsce leci to. I dowiedziałem się ogólnie odnośnie tych sprężyn. Mamy zamontować to. Bo dzwoniłem do sklepu, tam gdzie to kupiłem. Oni dzwonili do serwisu. No i gadałem, że to się musi zgadzać, więc no... Takie są, no i muszą być, no tyle, no co ja powiem. Więc to zamontujemy. Ewentualnie, jak coś będzie nie tak, zdemontujemy te. Założymy te stare.
Dobra, zaczynamy od tego miejsca. Tu to musi być ustawione to coś. To jest tak jakby nasza strzałka, która nam pokazuje, jak ma być to ustawione. Ma być to ustawione w tym, tu gdzie kończy się ta sprężyna. To idzie centralnie równo ze sprężyną. To ustawiamy na klamce tutaj, w tym miejscu. To musimy tak wyregulować. Tam. Teraz następna rzecz. Na to całe jest luźne teraz. I dokręcamy to tak. Do oporu, ale lekkiego oporu. O, już jest opór. I odkręcamy o 1/4 obrotu. Czyli cyk. I tak zostawiamy. Na klamce jest około, nie wiem, 1,5-2 cm luzu. Tu naciągam, odpina się sprzęgło. Cyk, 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 cyk. I tak to chyba mniej więcej powinno być. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Z tego, co się dowiedziałem. No i tyle no. Opór jakiś ma, kręci się, no kręci. Już go nie ma. Więc myślę, że to jest idealne ustawienie sprzęgła, bo w X-Techach jest podwójna regulacja sprzęgła. Nie ma pojedynczej, jest tylko podwójna. Znaczy no, jest podwójna. Pierwszy raz się z tym spotkałem. W sumie pierwszy raz zrobiłem motorek taki. To się dowiedziałem, no. Dobra, skręcamy to wszystko do kupy. No i odpalamy, sprawdzamy, czy to w ogóle chodzi, czy to nie chodzi. Jak nie będzie chodziło, to wywalamy to do jakiegoś stawu albo gdzieś. Dobra, widzimy się za chwilkę.
No i siedzi. Dobra. Śrubki. I jeszcze sekundę, ja sprawdzę, jak te śruby długie były. Dobra, mam. Te dwie długie, najdłuższe jakie są. Jedna idzie tu. Nie wiem, czy widzicie. Druga idzie tu. Dwie najdłuższe śruby stąd. Jakie są? Jedna tu, druga tu. A druga pod cylinder. Dobra, zalejemy to olejem. O panie, kto to tak dokręcił? Przejedziemy się tu po placu. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale mi prysło po ryju. Sorry, bateria mi padła, a nawet nie zauważyłem. Ale już zdążyłem się przejechać. No i ogólnie sytuacja spoko. Wszystko działa jak trzeba. Przejechałem może, nie wiem, z 5 km bez zamknięcia. Jak wcześniej było po niecałym nawet kilometrze, jak silnik się zagrzał, to już było takie właśnie chrupanie tym sprzęgłem. Taki uślizg. A teraz nic. Fajnie, czysto pojechało. Więc no jednak ta wymiana sprzęgła dała coś. Te sprężyny też są dobre. Te, co zamontowałem, te długie. Więc raczej to też było to. No to tak, no. Tyle w temacie. No i siema. Widzimy się przy następnej naprawie.